Idziemy przed siebie. Tylko maskowanie.
Okej, będę cię osłaniać. Spotkamy się po drugiej stronie.
Na to, żeby to twoje osłanianie było dobre.
Alarm we wszystkich sektorach. Zbiegowie przemieszczają się na teren.
O, jaki fajny ślizg. Poczekam, aż się energia naładuje, oczywiście. Gdzie tu ktoś jest? Aha. Jeden leży, jeden tylko. Tu ktoś jeszcze jest. No nie chowaj się, wyjdź. Dobra, dostał. Schowam się tutaj.
Cholera jasna! Oni tu są! Zgłosić to!
A gdzie wrogowie? Dobra, idziemy dalej.
Na obszarze mostu pięć delta sześć. Potrzebne wsparcie! Odbiór!
Gdzie oni są? Pochowali się. Może po prostu ich tak mało jest? Nie no, przecież słychać głosy.
To mi trochę utrudni zadanie.
Co to strzela? Aha, tu są, dobra. Zaraz ich nie będzie. Strasznie łatwo padają od tego łuku. Poczekam, aż mi się z, y, maskowanie naładuje. Aha, tam jest jakiś śmigłowiec, czy co to jest? To poczekam sobie chwilkę. Dobra, teraz chyba byłoby głupim pomysłem wychodzenie. Zamaskuję się i wtedy. O, tutaj strzelby się przyda. Ładnie padli. Jeszcze chwilka, jeszcze chwila. Idziemy na niewidzialności, na E. Jedno i drugie. Okej. A gdzie psychol? Jeszcze na koniec.
Czekaj, zaraz będę.
Czekać?
Ja pierdzielę, zmiana planów.
Nie, idę przed siebie, bo tam mi pokazuje, że mam iść.
Wal się, ja nie potrzebuję kombinezonu jebanego nurka.
Tak. Co to? Mam przez to przejść? Chyba tak. Otwierać się. O dobra, otwiera się. Coś tu jest? O, broń jakaś ciekawa. Może to sobie wymienię.
Hmm. Co jest lepsze, strzelba czy to? Chyba strzelba będzie gorsza. I wymienię to. Czym to strzela? Fajne. Podoba mi się. Idziemy, idziemy, idziemy.
Idź przodem. Spotkamy się po drugiej stronie.
A gdzie mam iść?
Zrozumiano.
Tu?
Ruszam.
Nie, tutaj się idzie. Okej. Okay. Maskowanie jak zawsze. Przeczekam. <laughs> W łeb. Dobra. Headshot, headshot. Może sobie mm, zmienię na taki celownik. Dobra, idziemy. Schowam się, bo przy strzelaniu strasznie szybko energia schodzi. I teraz. Jeden leży. Drugi. Gdzie tu ktoś jeszcze jest? Dobra, idziemy, idziemy. Tylko... Dobra, nic tu nie ma. Ale podoba mi się to miejsce. Ładnie tu jest. Takie klimaty mi się podobają. Skuteczna jest ta broń. Nie powiem. Idziemy. Aha, energia mi się nie naładowała. Jeszcze chwilka. Co to jest? Ale tam wysoko. Ktoś tu jeszcze jest? Tu i tu. Dobra, idziemy na maskowaniu. Aha, to tylko yy, wypalone na ścianie jakieś po pociskach. Dobra, chyba droga wolna. A nie, jeszcze nie. A jak tam wejść? Mm, nie tak. Tylko tak. Amunicja się przyda. Tylko że jej nie mogę podnieść czego. Pewnie ta broń nie ma amunicji standardowej, tylko jakąś lepszą.
Psychol, ruszam do następnego obszaru. Psychol?
Co tu jest?
Przyjąłem.
Więcej ich tu jest? Dużo ich tu. Dobra, trzeba tak bardziej delikatnie przejść. Stąd przyszedłem, to nie.
Co to jest? No, czego nie strzelasz? Strzelaj, strzelaj. Idziemy. Dużo ich tu jest trochę. Uciekam, uciekam, bo mnie zabiją. Oni strzelają z tego, co ja. I to jeszcze mi energię odbiera. Co to jest za broń? Który to strzela? No muszę wychwycić tego, który używa tej broni. Bo on tutaj robi największe zamieszanie. Dużo ich tu trochę. Nie trafiłem. Jeden, to jest drugi. Zmienię sobie amunicję na strzały wybuchowe. Kurde, niechcący strzeliłem. Tyle? Chyba tak, chyba już ich nie ma. Dobra. A nie, jeszcze ktoś tam strzela. Dobra. Droga wolna. O kurde, skąd on strzela? Tu jest, dobra. Chyba już po nim. Słychać było wybuch. Zmienię sobie na taką broń. Tam był. Jeszcze, jeszcze, jeszcze tu ktoś chyba był. Tak mi się zdaje. No bo mam mm, zagrożenie. O, tam jest. Dobra, bezpiecznie. Czyli idziemy sobie tu. I tu powinien być ten psychol, tak? F. Idziemy przed siebie. Kurde, mają mocną broń. Nawet ta broń nawet niszczy bez problemu jakieś działka takie. Już teraz mnie chyba nie dogonią. Co to jest? A nie, to jakaś beczka. A to co? Idziemy. Aha, to jest on.
A czy tu coś ciekawego jest? Chyba nie. Aha, on z tego skorzysta.
Jak będziemy w środku, moi ludzie wyjdą po nas.
To teraz masz ludzi.
Zamiast ekranu dotykać ten panel.
Znasz mnie. Zawsze grałem zespołowo.
Dobra, idź, otwórz.
Nigdzie nie idę, dopóki nie odpowiesz na kilka pytań.
Tak, pamiętam.
Co to za miejsce?
Większość to zapętlenie korporacji różnicy.
Aha, pewnie jakaś winda.
Cel trzyma w łapie całą energię. Jak nie zapłacisz rachunków, musisz odpracować. Ale nie da się. I tu jest pies pogrzebany. Odpracowujesz dług do końca życia. I nie masz wyboru. No w sumie masz. Możesz walczyć.
Aha, to bardzo fajnie.
Weź zobacz, co korporacja Cel knuła w czasie, gdy spałeś.
Nie da się odpracować długu.
Może teraz zrobię.
Już chciałem pominąć, ale dobra, nie pominę. Co my tu mamy? Coś się tu otwiera. Wychodzimy tędy?
Witamy w Nowym Jorku.
A nie, chyba nie.
Wersja dwa kropka zero.
O, śmigłowiec tam leci jakiś, a nawet dwa. Ładnie tu.
Co oni zrobili?
Tak trochę... No, w sumie nie no. Crysisowo.
Miasto ma sygnaturę energetyczną.
Ładniej wygląda teraz.
Dlaczego?
To cel.
I tu jakaś kopuła wielka.
Wyciągają energię z technologii obcych. Ich globalna sieć energetyczna czerpie moc z jednej maszyny Sepidów w tej kopule.
To nie może być tak proste.
Tak jest, stary. Odcinasz energię, korporacja pada. Tak po prostu.
Nie, Sepid Alfa mi to pokazał. Już to przerabialiśmy. To musi mieć jakiś związek.
Prorok, obcy już są kaput. Sam ich wszystkich wykończyłeś, zostało tylko kilku niedobitków.
Nie, to nie wszystko. Gdybyśmy tylko znaleźli jakiś trop, gdzieś tutaj jakąś wskazówkę.
Słuchaj, gdy ty polowałeś na super obcego, który nigdy nie istniał, ci z Cel zdobywali władzę nad światem. Potrzebujemy cię tu i teraz, szefie. Musisz nam pomóc powstrzymać cel.
Tutaj chodzi o coś więcej niż twoja rewolucja. Przewidziałem to. Ci z Cel i grają z siłami, których nawet nie rozumieją. Cokolwiek robią, doprowadzi to do końca świata. Musimy zamknąć ich interes.
Święta kurwa racja. No to chodźmy.
Ostatnie spojrzenie na Nowy Jork. Chyba tak. Idziemy. I co teraz? Coś mi się wydaje, że trzeba będzie kończyć już odcinek.
Sprzęt jest cały. Inicjuję prędkość krytyczną.
Zrozumiano, Romeo jeden. Perymetr czysty. Kopuła wolności powstała, aby powstrzymać atak Sepidów. Masz przewagę. Jednostki cel organizują kontratak. Szacujemy, że masz około trzydziestu minut. Oznaczony obszar aktualny. Minimalna aktywność naziemna cel, ale wieżyczki działają w stu procentach. Uważaj, Romeo jeden, i odstaw sprzęt w jednym kawałku.
Wiecie co? Kończymy ten odcinek właśnie teraz. Fajnie się grało. Zapraszam na kolejne odcinki. Do zobaczenia, cześć.